Siemanko, tu Irokez Hunter, a to będzie polowanie Hot Wheels. Moi drodzy, no nie ukrywam, że pewien pomysł na dzisiaj mi się wysypał. Jest późno, jestem po pracy, jest już wieczór i pomyślałem, że no nie chcę tego dnia tak zostawić, gdzieś chcę zajrzeć, a dawno tutaj nie byłem. No i to jest Auchan, Auchan na Żeraniu. Na Żeraniu kiedyś była fabryka samochodów osobowych, FSO. To tu wyjeżdżały duże Fiaty, Polonezy i tak dalej. Chyba tu, tak mi się wydaje. No to była ta fabryka na Żeraniu. I obok jest Auchan. Auchan niestety nie oferuje nic poza tym, żadnych Pepco i tak dalej, bo to właściwie nie jest taka galeria, to jest sam market, ale jest tu też Leroy i coś z Leroyami będzie potrzebne, dlatego tutaj zamierzałem zajechać, bo jeszcze miałem do wyboru Arkadię, ale tam ostatnio często bywam, nic się nie dzieje. No zobaczymy, to jest takie miejsce w odosobnieniu trochę, powiedzmy, od osiedli, bo to jest taki przemysłowy tutaj teren, więc może nie jest jakoś odwiedzany aż tak bardzo, szczególnie pod tym kątem, bardziej każdy tu zajeżdża tylko pod takie większe zakupy, a nie tak jak te osiedlowe galerie gdzieś takie przy właśnie osiedlach, przy trasach takich komunikacyjnych łatwych są, widzę, bardzo przebrane te Hot Wheelsy, więc tu może być ciekawie, bo to Auchan, duży market, no i może nie jest przebrane, plus ten Leroy. No nic, bo się rozgadałem, zapraszam Was, lecimy!
No moi drodzy, tak słabego polowania to nie wstawiłem jeszcze nigdy. No nie było nic, niestety. Więc w ogóle zwróciłem uwagę nawet na Matchboxy. Tak, spojrzałem na Matchboxy. Fajny był tam Bentley Bentayga, była też Cayenka Turbo. Te dwa modele były fajniejsze od tej Tesli, Tesla Y, ale tamte nie występują w Hot Wheelsie, a Tesla Y jak najbardziej i to nawet biała. Ostatnio się przewijała czarna przez case'y, ale biała też była. I ja tą białą przy okazji kupię i porównam sobie, bo to będzie jedno z pierwszych porównań między Hot Wheelsem a Matchboxem. Bo już też ktoś kiedyś rzucał taki pomysł, ja sam o tym myślałem, to obie te firmy należą do Mattela, obie te marki, tak? I Hot Wheels, i Matchbox. Ale jak patrzyłem sobie na szybko po zdjęciach w necie, no to są różnice, to są inne odlewy, więc i te szczegóły też na pewno będą inne. Więc sobie zobaczymy, czym to się różni. <clears throat> No i tak, no i z Auchan nic więcej. No przejrzałem wszystko, <laughs> każdy zakamarek, bo ostatnio rozmawiałem ze znajomym, że czasami gdzieś tam spadnie i to trafi się jakiś wow jeszcze stary, bo gdzieś zagubiony od dawien dawna. No nie, tu nawet w zakamarkach nie było, jak widzieliście.
Ale później wszedłem do Leroy. No i w Leroy kupiłem już taki zestaw przygotowawczy, nieduży, a już ponad stówa pękła, no niestety. Ale już jakiś podkładzik, jakiś pierwszy spray, jakieś takie szczególiki już pod customy robię, bo chciałbym to jak najszybciej mieć. Zacząć to robić, o, w ten sposób, a mieć te rzeczy do robienia, bo tam niestety dużo rzeczy potrzeba. I jedną paczkę, chyba niedługo będzie na kanale, też już szykuję, bo nie wszystko kupię w sklepie budowlanym, ale trzeba typowo modelarskie rzeczy. No to co, moi mili, kończymy z tą Teslą Matchboxa. Oglądajcie inne filmy, tam było lepiej. No i śledźcie mnie. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. To jeszcze Wam pokażę może zestawik dzisiejszy, co sobie tutaj przygotowałem już do tych customów. No jak widać są luzaczki, które się aż proszą, żeby coś z nimi zrobić. No może poza tym Mercedesem, z którego zamierzam tylko wymienić mu kółka, bo on się całkiem ładnie prezentuje, ale niestety reszta jest jak najbardziej do odmalowania, więc tak, od lewej no taśma do jakiegoś maskowania, takie szorstkie do wykańczania, podkład jest, pierwsza farba biała, ale będzie więcej kolorów, środek do usuwania farb, no niezbędny, żeby ściągnąć ten stary lakier, nożyk, jakiś pędzelek, penseta, wiertła do rozwiercania. To jest to, co na pewno mi będzie potrzebne. No i potrzebne mi będą modele, więc oprócz tych luzaków jeszcze mamy takie śliczne trzy Niemki. SEC, M3 i 911. One pójdą też na customy, ale jak już troszkę podszkolę się na tych luzakach. No a pierwszym luzakiem, którego bym chciał zrobić, to będzie ta kobra. Mam taką w zamaku, czyli bez lakieru, ale bez otwieranej maski. Podobny odlew, ale jest inny, bo patrzyłem szczegóły. No i ja bym tą zrobił też taką bez lakieru, ale z innymi kołami, z pomalowanym silnikiem, bo tu jest potencjał, jest otwierana maska. Więc tak, to pójdzie na pierwszy ogień. No to jeszcze to Wam chciałem powiedzieć. Dzięki, na razie.